Siema, z tej strony kryształy.pl. Dziś jest już trzecia paczka od widzów. Na początku wam przeczytam ten liścik. Od Jolana dla najlepszego kanału na całym YouTubie. Oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie Jolana. Wiem, że on mnie subskrybuje i dodule, ale tak to wbijajcie też na jego kanał. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale możecie go znaleźć, jak jest komentarz pod właśnie kryształowy długopis plus konkurs, to tam jest komentarz, a ja cię w szkole poproszę i to jest jego kanał. Oczywiście wbijajcie i subskrybujcie. No to zaczynamy i otwieramy. Pod koniec odcinka jeszcze sobie ten liścik zerwiemy i zobaczymy, co jest pod nim. Pierwsze to, co mamy, to kamienie. Oczywiście to się nam raczej przyda. Nie wiem do czego, ale fajne są. Może jakby to coś tam poszukałbym, to może coś bym znalazł, ale to pod koniec odcinka. Drugi jest fanarcik jakiś chyba. Nie jestem pewny, ale tak. To mógł być też list, ale no fajny fanarcik. Widzę tutaj, że jest ta bluzka jakaś z moim znaczkiem i bardzo fajna, to może nawet będzie pomysł. No, może zrobię bluzki, ale nie wiem. Ale tutaj jakieś inne kanały z kryształami i tutaj chyba, że jest najlepszy, ale ogólnie dzięki za to, to jeszcze nie dostałem fanarta w takiej paczce i to bardzo dziękuję, fajnie jest dostać fanarta. Następne jest jakieś takie pudełeczko i tutaj wygląda ta kropelka, jakby był to perydot. W środku nic nie ma. I trochę to wygląda jak babeczka, to ma takie jakby ozdoby, ale okej. Tutaj to połóżmy. Następne są muszelki. A tutaj jest chyba jakiś napis. No tak, muszle. Okej, no to to sobie otwórzmy jednym palcem. O, i są też muszle. I to jest bardzo fajny pomysł, to jak są stragany, to może być taki stragan, gdzie są, to jest podzielone minerały, muszle tam różne takie korale na przykład. W sensie chodzi mi o kryształ koral, gąbki takie prawdziwe, podwodne, jak SpongeBob. Nie wiem dlaczego, ale jeśli chcecie, to możecie napisać w komentarzu, jakie kryształy znacie, a ja nie mam. To może sobie kupię, ale nie wiem. I będzie niedługo też kolejny unboxing minerałów. Ale tak to też są właśnie tam jeszcze te jakieś skamieniałości, okej, sobie przypomniałem. No to dzięki też za muszle.
I mamy coś tutaj jeszcze? Nie, okej. Teraz sobie wysypiemy te kryształy zgodnie z obietnicą. O, aż dymek poleciał. Nie, mój dywan. Czemu? Okej, nie wiem. Ale no, fajne, fajne. Mogą się nam do czegoś przydać. No. Na pewno są fajne. Widzę tutaj, że chyba jest węgiel. Będę to musiał poodkurzać. Czemu mi to zrobiłeś? Zresztą to nie ty, tylko moja wina. Ale okej. Nie wysypiemy tego więcej. I to mamy nauczkę, żeby nie wysypywać kamieni. Okej. Muszle nie powróciły nas, ale tak. Okej. I teraz zgodnie z obietnicą oderwiemy ten liścik. I jakaś firma Espro. Okej, nie chcę się tego odrywać, ale dzięki za to wszystko. No to pa! Oczywiście wbijajcie na niego kanał i subskrybujcie. Wbijajcie też na kanał Bart Q, Remik Go i Dela Game, Dela Game. Pa!